Serdecznie Państwa zapraszamy do odsłuchu naszego kolejnego odcinka z serii Prasówka, w której omawiamy najciekawsze wydarzenia polityczne z ostatniego tygodnia. Nazywam się Wojciech Rudnicki, a dzisiejszy odcinek wraz ze mną przygotował Jan Doniec i Dagmara Duda. Na początek przekazuję głos Jankowi, który opowie o szczycie G20.
W dniach 22-23 listopada w Johannesburgu odbył się pierwszy szczyt G20 na kontynencie afrykańskim. Przywódcy pod przewodnictwem Republiki Południowej Afryki, która jako czwarty kraj globalnego południa z rzędu dzierży prezydencję w G20, skupili się na zrównoważonym rozwoju i sprawiedliwej transformacji energetycznej. Głównymi tematami była walka ze zmianami klimatu, finansowanie rozwoju, zmniejszanie nierówności ekonomicznych oraz kwestie surowców krytycznych. Wyrażono także chęć podjęcia wspólnych wysiłków w celu osiągnięcia pokoju na terytoriach, gdzie toczą się spory i wojny. W agendzie znalazły się również inicjatywy takie jak Mission 300, której celem jest dostarczenie energii dla 300 milionów Afrykanów do 2030 roku. W odpowiedzi na protesty USA tradycyjną tym razem 122-punktową deklarację przyjęto wyjątkowo na początku szczytu. Uczestnicy podkreślają w niej wielostronną współpracę i uwzględnienie potrzeb globalnego południa. Mimo bojkotu ze strony prezydenta USA Donalda Trumpa motywowanego sprzeciwem wobec domniemanego łamania praw człowieka wobec Afrykanerów w RPA, szczyt uznano za ważny element wzmacniający pozycję ekonomiczną krajów Afryki i przyspieszający ich transformację. Jednak komentatorzy wskazują, że miniony szczyt ponownie pokazał marną kondycję grupy G20 w ostatnim czasie i nie przyczyni się w znaczący sposób do rozwiązania globalnych problemów.
Teraz głos oddaję Dagmarze, która opowie o wizycie Karola Nawrockiego w Czechach.
24 listopada 2025 roku prezydent Karol Nawrocki złożył oficjalną wizytę w Czechach. Podczas spotkania z prezydentem Petrem Pawlem omówiono kluczowe kwestie bezpieczeństwa regionalnego, współpracy w ramach Grupy Wyszehradzkiej, dalszego uniezależnienia energetycznego od Rosji oraz rozwoju infrastruktury. Karol Nawrocki skupił się na relacji łączącej Polskę z Republiką Czeską oraz podkreślił, że oba kraje są liderami w Unii Europejskiej w zakresie uniezależnienia się od rosyjskiego gazu. Prezydent Polski poruszył w rozmowie kwestię potrzeby zwiększenia wydatków na obronność. Dodatkowo prezydent Czech podkreślił, że oba kraje łączą relacje o charakterze strategicznym, a Polska to drugi najważniejszy partner handlowy Czech. W programie wizyty znalazły się również spotkania z innymi liderami politycznymi, m.in. z premierem Andrejem Babisem oraz wykład wygłoszony przez prezydenta Nawrockiego na Uniwersytecie Karola, co poszerzyło wizytę o wymiar akademicki. Władze obu państw oceniły rozmowy jako udane i zgodnie stwierdziły, że stanowią one krok w kierunku zacieśnienia partnerskiej współpracy w regionie Europy Środkowej.
Dagmara zostaje z nami na dłużej i opowie o reakcji Rosji na plan pokojowy.
Rosja zareagowała na najnowsze propozycje pokojowe w sprawie Ukrainy z dużą ostrożnością. Przedstawiciele Kremla określili prowadzone rozmowy jako poważne, ale stanowczo zastrzegli, że nie zamierzają składać istotnych ustępstw. Jednocześnie odrzucili projekt jako niekonstruktywny. Prezydent Władimir Putin stwierdził, że amerykańska 28-punktowa ramowa propozycja może posłużyć za punkt wyjścia do dalszych negocjacji. Podkreślił jednak, że każde ewentualne porozumienie wymagałoby wycofania ukraińskich sił z części terytoriów. Warunek ten jest nieakceptowalny z punktu widzenia Kijowa i jego sojuszników. Jak ujawniła agencja Reuters, pierwotna wersja planu USA częściowo opierała się na dokumencie wcześniej przedstawionym przez Moskwę. To tłumaczy obecność zapisów korzystnych dla Rosji. Sytuacja skłoniła europejskich partnerów do przygotowania zmodyfikowanej propozycji. W efekcie Moskwa sygnalizuje jedynie ograniczoną gotowość do dialogu. Trwająca presja militarna, rozbieżności co do statusu terytoriów anektowanych oraz kwestii gwarancji bezpieczeństwa sprawiają, że zawarcie trwałego porozumienia jest obecnie mało prawdopodobne. Analitycy sugerują, że Putin czuje się pewnie w kwestii sytuacji na polu bitwy i oczekuje, że Kijów w końcu zaakceptuje maksymalistyczne żądania Rosji, które obejmują ustępstwo terytorialne oraz zaakceptowanie ograniczeń w amerykańskiej pomocy wojskowej i przyszłym rozmieszczeniu wojsk zachodnich.
Powraca Jan, który opowie o zamachu stanu w Gwinei Bissau.
26 listopada 2025 roku, 3 dni po wyborach prezydenckich i parlamentarnych, grupa oficerów tytułująca się Najwyższym Dowództwem Wojskowym do spraw przywrócenia porządku w Republice Gwinei Bissau ogłosiła przejęcie władzy w wyniku zamachu stanu. Aresztowano prezydenta Umaro Sissoco Embalo oraz innych czołowych polityków. Następnego dnia generał Horte Nane Mane został mianowany tymczasowym przywódcą kraju. W stolicy Bissau słychać było strzały, a życie publiczne zostało sparaliżowane przez wprowadzoną ścisłą kontrolę wojskową. Przewrót stanowczo potępiły Unia Afrykańska oraz Wspólnota Gospodarcza Państw Afryki Zachodniej, które zażądały natychmiastowego uwolnienia aresztowanych i przywrócenia konstytucyjnego porządku. Zamach wstrzymał procedury wyborcze i stanowi poważne wyzwanie dla stabilności regionu. Od 1973 roku, kiedy Gwinea Bissau uzyskała niepodległość od Portugalii, w swojej historii odnotowała już 4 zamachy stanu. Wraz z omawianymi wydarzeniami stała się na ten moment piątym krajem w Afryce Zachodniej rządzonym przez juntę wojskową.
Dodatkowo Beniamin opowie Państwu o nowym budżecie Wielkiej Brytanii.
26 listopada minister finansów Wielkiej Brytanii Rachel Reeves ogłosiła nowy roczny budżet. Pierwsze czytanie nie poszło bez zgrzytów, ponieważ już 40 minut przed jego rozpoczęciem Biuro do Spraw Odpowiedzialności Budżetowej omyłkowo opublikowało treść budżetu. Wytworzyło to dość nietypową, choć nie niespotykaną sytuację. Podobny wyciek do prasy miał miejsce w 2013 roku. Ten skandal proceduralny jednak nie odbił się na reakcji rynku, którą można uznać za neutralną do pozytywnej. Głównie z powodu szerokiej podwyżki podatków mającej zgromadzić około 26 miliardów funtów, co pomoże dotychczasowej trudnej sytuacji fiskalnej rządu Wielkiej Brytanii. Zgoła inaczej patrzą na niego wyborcy Partii Pracy, czujący się oszukani złamaniem przez rządzących swojej własnej obietnicy wyborczej o niepodnoszeniu podatków dochodowych. Podwyżka podatków co prawda nie jest bezpośrednia, zamiast tego przedłużono zamrożenie indeksowania progów podatkowych, co w praktyce przez inflację wciągnie więcej osób ponad wyższy próg. Kolejną niepopularną według sondaży wprowadzoną zmianą jest zniesienie limitu ograniczającego przysługujące brytyjskim rodzicom ulgi podatkowe oraz świadczenia dla więcej niż drugiego dziecka. Rząd przewiduje, że wyniesie to 450 tysięcy dzieci spod progu ubóstwa. Oczywiście na skutki wprowadzonych zmian, których jest znacznie więcej niż zdołałem dzisiaj omówić, przyjdzie nam czekać do następnego roku. Pytanie, czy mierzący się z krytyką rząd Partii Pracy przetrwa go w niezmienionej formie.
Na koniec opowiem Państwu o aferze związanej z planem pokojowym dla Ukrainy. Wybuchła ona, ponieważ ujawniono transkrypcję rozmów Steve'a Witkoffa, specjalnego wysłannika USA. Bloomberg opublikował materiały wskazujące na to, że doradzał on Jurijowi Uszakowowi, czyli wysoko postawionemu doradcy Kremla. Miał on zasugerować sposób przedstawienia rosyjskiego planu pokojowego w taki sposób, żeby uzyskał on przychylność Donalda Trumpa. Spotkało się to ze zdecydowaną krytyką polityków obu amerykańskich partii. Niewykluczona jest dymisja Witkoffa, jako że incydent osłabił zaufanie sojuszników do USA. Administracja Trumpa oczywiście zaprzecza jakimkolwiek naruszeniom procedur, wskazując, że Witkoff działał w ramach swojego mandatu. Niezależnie jednak od tego mandatu, rewelacje te skomplikują trudne już wystarczające negocjacje i potencjalnie oddalą w czasie realizację jakiegokolwiek planu pokojowego. To było wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękujemy za wysłuchanie i zapraszamy do pozostawienia polubienia, komentarza, a także odwiedzenia nas na Instagramie i Facebooku. Słuchać naszych materiałów mogą Państwo także na Spotify, a wszystkie linki znajdują się w opisie. Pozostańmy w łączności ze światem i do usłyszenia.